Kłaniam się serdecznie i jakże uprzejmie. Zapraszam do Europy Środkowo-Wschodniej. Znajdujemy się na terenie Polski, województwo dolnośląskie, południowo-zachodnia Polska. Wybierzemy się trzydzieści pięć kilometrów na południowy zachód od stolicy regionu Wrocławia. Znajduje się tam miejscowość Sobótka, która leży u podnóża masywu Ślęży. Z pewnością nieraz znajomi mówili wam, że nie ma się co pchać na Ślężę, bo jest tam ciężko. Tak, to prawda, zdobycie szczytu żółtym szlakiem od przełęczy Tąpadła wymaga rzeczywiście dużo siły. Proponuję siedemnasto-osiemnastokilometrową trasę bez zdobywania szczytu. Wyruszymy z parkingu przy ulicy Armii Krajowej w Sobótce, przejedziemy koło schroniska pod Wieżycą i pojedziemy czarnym szlakiem. Tym, którzy są mniej zaawansowanymi rowerzystami, którzy mają mniej siły, Ślęża również oferuje wiele miejsc, w których można z satysfakcją pojeździć na rowerze. Zobaczycie, jak pomyliłem drogi. Pod koniec filmu jakość będzie pozostawiała do życzenia za sprawą zmęczonej już kamery. Będzie mi również miło, jak dołączycie do grona subskrybentów.
Tu chyba zjazd z, z czarnego szlaku na lewo. Będzie trochę morderstwa, ale jedźmy. To się chyba nazywa szlak niedźwiedzia.
Biały kwadracik z czarnym niedźwiedziem to znak szlaku archeologicznego.
Skończył się ten podjazd, stąd wyjechałem z tej po lewej stronie. I mam nadzieję, że już teraz będzie albo łagodnie pod górkę, albo całkiem równo, a może nawet z górki. Tak, prawo, z górki.
Zapędziłem się. To jednak powinna była być ta w lewo do góry. sześćset metrów powrotu. Pod górę. No dobra, może tu się uda. Może tu się uda odbić w lewo. A więc jednak w lewo. W lewo i dalej pod górę.
Pojedziemy teraz zielonym szlakiem, a potem zielonym i niebieskim szlakiem turystycznym.
Źródło Ślęży. Zielony szlak. Zielony i niebieski szlak razem. Po jeździe zielonym i niebieskim szlakiem droga rozwidla się i tu kręcimy w lewe widełka. W lewe widełki, w lewą odnogę. No już powoli będę wjeżdżał na trakt Bolka, tak myślę. A może to jeszcze nie jest trakt Bolka, tylko po prostu czarny szlak. Jest to całkiem możliwe. Trochę ciężko po tych malutkich kamyczkach, chociaż dobrze, że siedzą mocno w gruncie i się nie osuwają spod koła.
Pojedziemy teraz czarnym szlakiem, traktem Bolka. Stanowią one niebieską trasę rowerową, aż do skrzyżowania ze szlakiem turystycznym czerwonym. Tam obejrzymy sobie ładną kapliczkę i zjedziemy na parking.
Ciśniemy traktem Bolka. Fajna autostrada, trochę żwirku, ale z górki. U, u. No i już skręcam w stronę Strzegomianów. Strzegomiany taka wioska. Tak, skrzyżowanie z czerwonym szlakiem. Ale ja jadę dalej tu.
Zbliżamy się do końca naszej trasy. Ślad trasy, link do śladu w opisie pod filmem. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.